Cześć, witam już w ostatnim odcinku na temat pluginów w Tracardi. Ostatnim razem udało nam się stworzyć plugin Day Night Split, który działa w ten sposób, że jeżeli była noc, to na tym porcie pojawiało się true, jeżeli był dzień, to na tym porcie pojawił się true, a na innym null. Sprawdźmy, czy to dalej działa i widzimy, że mamy na porcie output, na porcie dzień mamy true, na porcie night mamy null. Zmieniło się, ten odcinek nagrywam w dzień, wszystko działa. Możemy sobie zobaczyć, które z tych portów, czy rzeczywiście zwracają poprawne dane. Więc mamy na połączeniu tym, mamy na inpucie true, na tym połączeniu mamy null. Wszystko jest ok. Gdy jest null, ta część workflow nie będzie wykonywana, czyli tak zostanie wykonany program, ta część nie zostanie wykonana. No dobrze, mieliśmy jeden problem. Problem polegał na tym, że było tutaj zakodowane w tym miejscu, w tej chwili już to zmieniłem, tak, tutaj w tym miejscu, jednak nie. W tym miejscu mam zakodowane, że z kontekstu będziemy pobierać, z sesji z kontekstu będziemy pobierać czas i strefę czasową. Zobaczmy sobie zdarzenia. Mamy jakieś zdarzenia, czyli pobieraliśmy sobie to. Natomiast może być tak, że ta informacja będzie gdzie indziej przekazywana. Możemy powiedzieć, że to jest domyślna pozycja tej informacji, ale chcielibyśmy móc wskazać w konfiguracji, gdzie na innej pozycji może znajdować się ta informacja, czyli o strefie czasowej. Czyli potrzebujemy konfiguracji tutaj na wejściu do klasy. Robi to się w ten sposób, że piszemy init i tu przekazujemy dictionary, który jest naszą konfiguracją. W tym wypadku napiszmy sobie time zone i tą wartość musi podać użytkownik. Na tym wejściu tutaj w kwargs, gdybyśmy sobie zrobili print, to otrzymamy dokładnie taką informację. No to sprawdźmy sobie, czy w ogóle ktoś może nie wykasował tej informacji w ogóle, więc gdyby nie było time zone w kwargs, czyli gdyby ona się tutaj nie pojawiła, no to zwróćmy błąd. Ok, jeżeli nie ma time zone lub jest none, czyli nikt nic nie zmienił, to jest nie została zmieniona ta wartość, no to wtedy zwróć taką informację, taki błąd. Jeżeli wszystko jest OK, no i przypiszmy tutaj tą wartość. OK. Teraz chciałbym pokazać, w jaki sposób możemy dobierać się do danych z profilu, z sesji, właśnie na poziomie konfiguracji. No bo tutaj w tym miejscu, jak będziemy już w Tracardi, Użytkownik będzie musiał wprowadzić jakąś informację o lokalizacji. Ja pokażę może, w jaki sposób to się robi. Ja spróbuję znaleźć jakiś node, który ma konfigurację decrement, increment counter. Chyba ten ma. O, tutaj się w tej zakładce pokazuje. I on właśnie jest, ja mam taki zdefiniowany dla tego noda właśnie w ten sposób. Ma bardzo podobną sytuację, po prostu field i tutaj trzeba podać, skąd ma być pobrana informacja, jakie właściwie pole ma być podniesione o jeden do góry. Te pola oczywiście znajdują się w profilu, bądź w sesji, bądź w evencie. Możemy po prostu różne te pola. Mamy taki sposób notacji, który nazwany w systemie jest dot notation. W samym początku podajemy, skąd chcemy pobrać. Na przykład chcemy pobrać pole profile z profilu, małpa, i podajemy ciąg po kropkach, gdzie ono się znajduje. No, żeby zobaczyć, gdzie jest profil, to sobie kliknę, tutaj mamy informację o profilu. No i tutaj mamy na przykład, możemy sobie pobrać traits, private, no i jakąś wartość wpisać. Czyli na przykład mielibyśmy podnieść sobie wartość, o, jeszcze raz muszę napisać. Traits, czyli cechy, wartość będzie public, no i jakąś wartość, na przykład jak się nazywa visits. I teraz w ten sposób mamy właśnie opisane, że mamy w profilu w pozycji traits public visits ma zostać podniesiona wartość o 1, czyli tutaj traits private powstanie nowe pole visits i zostanie podniesione o 1. Chcemy ją użyć w naszym pluginie. Tutaj pojawi też się właśnie tab do konfiguracji, który na początku będzie miał taką wartość, a później ktoś w niego wpisze coś takiego jak na przykład profile, albo nawet nie, bo w ten session, a może ustawmy od razu domyślną wartość, bo mamy tak: session, context, małpa, time, tz. Możemy od razu ustalić taką wartość domyślną, więc nasz plugin będzie działał od razu, a jak ktoś będzie chciał w inne miejsce, to sobie po prostu to zmieni. I żeby dostać się do tej wartości, mamy stworzoną taką klasę, która się nazywa .accessor. Aby z niej skorzystać, już nawet system nam podpowiada, że nie jest zainstalowany tracardi.notation. Ja już od razu dodałem sobie tą bibliotekę tracardi.notation oraz w setup dodałem sobie też ją. Nie dodałem. Trzeba ją dodać też do setup. Tracardi.notation. I musimy ją zainstalować. Pip install tracardi.notation. Wszystko ok. Teraz wracamy do kodu. Zaimportujmy tą bibliotekę tracardi.notation. Widzimy, że tutaj jeszcze system nam mówi, że brak payloadu. Dlatego, że możemy także pobierać informacje właśnie w sposób taki notowany, że to wpisujemy payload i też podajemy jakąś ścieżkę dostępu i on będzie brał z informacji, która wchodzi do noda payload, to jest to, co tutaj się pojawia, wchodzi do nodu za każdym razem, czyli to, co jest na tym wejściu. Dobrze, no to tu zmieńmy sobie, że payload się nazywa i też sobie powiem, że payload dla celów dokumentacyjnych, że na inpucie jest payload. No dobrze, i tu mamy nasze dot, czyli nasz obiekt. I żeby pobrać z niego dane, robimy coś takiego. I on jest swego rodzaju dictionary. Przekazujemy to, co wpisał, co tutaj wpisze w tym miejscu użytkownik. Jeżeli nie wpisze nic, to będzie session context time tz, a jeżeli sorry, tak to powinno wyglądać. A jeżeli coś wpiszę, to będzie coś innego. No i tu pojawi nam się wartość właśnie z sesji, z kontekstu, no i wszystko powinno działać tak samo, jak działa poprzednio. Teraz zbudujmy bibliotekę. Musimy podnieść wersję. Zróbmy, że to jest nasza wersja już 2.0. Zbudowałem. Dobrze, mamy wersję 2.0. No to teraz spróbujmy zainstalować. Upgrade. Ok, stary musimy wykasować. Bierzemy nowy. Kliknijmy dwa razy na niego i mamy konfigurację. I mamy to, że cośmy wpisali timezone i session context timezone. Teraz zobaczymy, czy to działa, bo muszę też sam to sprawdzić. Debug. OK. Działa. Na porcie day mamy true, na porcie night mamy false. Dobrze, teraz spróbujmy zrobić jakiś błąd. OK, mamy błąd. Zobaczmy, co się ten invalidation notation could not find value. Gdzie nie mógł znaleźć sesji takiej wartości. No, bo takiej wartości nie ma. Spróbujmy może teraz jeszcze podejść do sesji. To jest nasz time zone, a spróbujmy zrobić, żeby był błąd, czyli żeby on nie udało mu się sparsować tego. Ewentualnie, no to może być ciekawa sytuacja. Wpiszemy local. Konfiguracja. Wpiszemy local. Moim zdaniem on się nie wywali, tylko poda nam złe dane, ale zaraz powiem dlaczego. Nie, wywalił się, teraz zobaczymy, co się stało. Too many values to unpack. Jasne. Dobrze by było, żebyśmy dodali walidację do naszej danych, bo w tej chwili wartość, którą otrzymał timezone, to jest wartość, to jest ta wartość. No i teraz w tym miejscu, gdy robimy dokładnie is day, gdy robimy to split, no oczekujemy dwóch wartości. Regionu, który nas nie interesuje, i town. A tu otrzymam oczywiście więcej. I dobrze by było, żebyśmy zrobili walidację tutaj na timezone, tak? Czy otrzymujemy jakiś taki string, który tu są jakieś znaki, jest przedzielenie i znowu są jakieś znaki. Otworzę sobie nową funkcję Validate time zone. Tu otrzymujemy time zone. Ta funkcja będzie statyczna, bo nie potrzebujemy żadnych informacji. Chociaż nie, inaczej. Nie będziemy robić jej statycznej. Bo tutaj mamy time zone. Tu jest nasz ciąg, który definiuje, w jaki sposób mamy walidować, więc skopiujemy sobie nasz ciąg, naszą walidację. Zaimportujmy moduł re, to są regexpy. I tutaj jest nasz timezone. Sobie gdzieś z boku po prostu to przetestuję. Czasami tak robię. Nie dodajemy do repozytorium. Ok, jakąś strefę czasową wymyślimy sobie. Dobrze. Uruchommy. Dobrze, widzę, że zwraca on obiekt typu match, który pokazuje pomiędzy pierwszym a czwartym znakiem jest zmatchowane. Zwracane jest none. Ok, czyli jeżeli match to, jeżeli nie jest none, to znaczy, że udało się zmatchować. No i dobrze. Jeżeli self time zone, jeżeli nie udało się zwalidować, to raise. Ok. No i teraz musimy wypełnić te dane. Raz, dwa. W pierwszej pozycji jest konfiguracja, czyli to. Na drugiej pozycji jest zwrócona wartość, czyli to. Musimy przesunąć. Jeszcze niżej. Dobrze. Tylko jednak błąd jest, bo my nie walidujemy tego, tylko walidujemy tą wartość, która już jest zwrócona. W takim razie jednak musimy tu przekazać time zone. I to będzie time zone tutaj. Ta metoda może być w takim razie statyczna. I tu musimy przekazać time zone. Teraz powtórka z rozrywki, kompilacja, instalacja.
OK, mamy nasz błąd. Your configuration session context local time points to value i tu mamy wartość. And the value is not valid time zone. Wszystko OK. Więc nasz plugin jest gotowy. Poprawiłem błąd. Wszystko powinno być OK. Zgadza się? Więc nasz plugin jest gotowy. Właściwie to jest wszystko. Dzięki.